No dobra, dziewczyny, a mamy prezent do stu złotych albo około stu złotych?
Ale to na romantik?
Całkiem możliwe.
Okej, no to żeby było bardziej oczywiste, możemy na przykład wziąć Modzi od Maxfis. No i musi być chyba jakaś butelka.
I? Chyba, chyba ja wiem jaka. Prosecco.
O, niech będzie to. I dokładnie będziesz miał średnio sto złotych, nie? Teraz podliczymy już.
Pasuje. Biorę. Mogę jutro zapłacić, bo jeszcze nie mam wypłaty.
Nie.
To później wezmę. <laughs> Mamy to. Zapraszamy. No dobra, dziewczyny, a mamy prezent do stu złotych albo około stu złotych?
Ale to na romantik?
Całkiem możliwe.
Okej, no to żeby było bardziej oczywiste, możemy na przykład wziąć Modzi od Maxfis. No i musi być chyba jakaś butelka.
I? Chyba, chyba ja wiem jaka. Prosecco.
O, niech będzie to. I dokładnie będziesz miał średnio sto złotych, nie? Teraz podliczymy już.
Pasuje. Biorę. Mogę jutro zapłacić, bo jeszcze nie mam wypłaty.
Nie.
To później wezmę. <laughs> Mamy to. Zapraszamy.